Biały cień i cały krocząc tak.
Graj piękny cyganie, piosenkę swe daj. Z przeszłości nie wstanie, kochania ślad. Graj dla mnie jedynej, jak gdyby we śnie. Melodia ta płynie, kołysząc mnie. Daj siebie wszystko dziś, co w sercu masz. I o tym jednym myśl, że dla mnie grasz. Nim świt blady stanie, do nieba mnie wznieś. Graj piękny cyganie, miłosną pieśń.
Wreszcie nadszedł na nią czas, więc porzuciła nas. Wielkie miasta, wielki świat, nocą ma gdzie spać. Dziś swój własny pałac ma i wielka pani ta. Woła z pańska, gdy cygańska duda gra.
Basia puro Roma, Romani gili, Trigaj darovela, Sirmioci. Basia puro Roma, Romani gili, Trigaj darovela, Sirmioci. Znałem cyganeczkę Zosię, kazali mi ją poślubić. Lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Na podwórzu, cztery gary konie Stoją. Lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. Lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. A jak mi się znudzi wreszcie, kupię sobie konia w mieście. Kupię konia i aksami i pojadę z cyganami. Kupię konia i aksami i pojadę z cyganami.
Mój chłopak zna cały świat, zna każdą dróżkę polną, z taborem nocy i gwiazd wędruje jego wóz.
A gdy muzyk nocy sypnie srebrem, zadzwoni księżycem, tańczę z moim chłopcem, tak by ogni kołysze mnie wiatr. Patrzą na mnie oczy, jego oczy jak płomień ogniste, tylko księżyc spoza chmury rozkołysał dzwonki gwiazd. To cygański nasz tambury, nasz tarnowski taniec nasz.
Lecz każdy cygan jak ptak, nie schwytasz go w niewolę. Wiatr zatrze kołowy ślad i tabor zniknie w mgle.
A gdy muzyk nocy sypnie srebrem, zadzwoni księżycem, żegna mnie mój chłopiec, bo daleki przyzywa go świat. Już nie patrzą na mnie jego oczy jak płomień ogniste, tylko księżyc spoza chmury rozkołysał dzwonki gwiazd. To cygański nasz tambury i ostatni taniec nasz. To cygański nasz tambury i ostatni taniec nasz.
Zagraj mi piękny Cyganie, zagraj mi piosenkę sprzed lat, zagraj mi pieśń o miłości, może ostatni już raz. Zagraj mi pieśń o miłości, może ostatni już raz. Pójdę ja, pójdę we świat, bo mam już 20 lat. Znajdę ja sobie dziewczynę, która mi serce swe da. Znajdę ja sobie dziewczynę, która mi serce swe da. Oddam jej serce i duszę, oddam jej wszystko, co mam. Dam jej całusa na drogę i pójdę w szeroki świat. Dam jej całusa na drogę i pójdę w szeroki świat. Gdy cygan z wojny powróci, cyganki nie zastał już, inny jej w głowie zawróci, innego kochała już. Inny jej w głowie zawróci, innego kochała już.
My, Cyganie, co pędzimy z wiatrem, my, Cyganie, znany cały świat. My, Cyganie, wszystkim gramy, a śpiewamy sobie tak.
Gdy śpiewamy, słucha cała ziemia, gdy śpiewamy, słucha nawet wiatr. Niechaj każdy z nami śpiewa, niech rozśpiewa piosenka ta.
Proszę Państwa, na zakończenie pragnę serdecznie podziękować wszystkim, którzy pomogli nam w oprawie tej uroczystości. Pani dyrektor Ośrodka Kultury Małgorzacie Wójcik, która zawsze bardzo chętnie nas wspiera w naszych przedsięwzięciach. Pani Danusi Korcińskiej za prowadzenie I za przepiękne, miłe słowa o naszym zespole. Dziękujemy. Pani Ani Jakubowskiej za dekorację sceny. Panu Januszowi, który zadbał, żeby nas było słychać i widać, migając kolorowymi światełkami na scenie. Dziękuję paniom z obsługi za pomoc w przygotowaniu gościnnego stołu. Dziękuję za przybycie pani burmistrz Teresie Jankowskiej. Dziękuję wszystkim górnikom i ich rodzinom. Dziękuję wam wszystkim za przybycie, za gromkie brawa. Waszym przybyciem uszanowaliście Państwo nie tylko nasze zaproszenie, ale również górników, którzy ciężko pracują między innymi i po to, aby w naszych domach było ciepło i miło. Dziękujemy bardzo serdecznie. Do zobaczenia.